It starts with an itch and a tingle.
Cześć, dzisiaj jest Wizzu Wizualnie, witam was w drugim unboxingu ever. Tym razem jest to paczka od yy, Skiery Kompost, nie wiem, nie wiem którego nika użyć. Posłuszny, no chyba nie. Posłu- na pewno nie posłuszny, okej. I żony jego, e, Wandy. E, I teraz jeżeli się pokłócicie między sobą, to będzie obciach u Wizza na vlogu. Hej, pozdrawiam! E, Dziękuję bardzo za paczkę. Nie wiem, czego się spodziewać i nie wiem, czy ja mogę tak tym majtać, czy lepiej nie, ale nie ma znaczenia, w którą stronę do góry i że jest tam szkło, więc... Dobra, dobra, tym razem się przygotowałem. Nie trafiłem w paczkę. Jak to, jak, jak to się rozbezpiecza? Przepraszam, przepraszam. Tu nie ma. Hello. Nikt nie zginął? Nikt nie zginął? Okej, teraz może ktoś zginął. Fuck. To się wytnie. Ha! Nie ha. Yeah. Okej. <laughs> Eee, tak, przepraszam za burdel na biurku. Powiedziano mi, że to mi będzie potrzebne, więc e, to wygrzebałem. Co prawda nie ma baterii, ale się potem wepnie do prądu, żeby zobaczyć, o co chodzi. Teraz tak, pięknie zabezpieczone. Ciąłem prawie po kopercie, ale, ale jest, ale jest, koperta jest. E, dobra, to, to też się wytnie. To, to, to też się wytnie. O, come on, To the Moon. W sumie dobrze, że nie kupiłem. Ostatnio się zastanawiałem nad To the Moon, w promocji było. O! Okej, co to jest? Co? What the heck? Dobra, dobra, zaraz, zaraz zobaczymy, co to jest. Mściciel z Gotham! O, come on! Książka? Okej. Coś nowego. Dawno książki nie dostałem. Bardzo dawno książki nie dostałem. No, wracaj tu. Przeszłość i przyszłość Mrocznego Rycerza w jego nieustannej bitwie o prawdę. Za każdą maską kryje się prawdziwy człowiek. To ciekawe, bo y, akurat w wypadku Batmana y, pod maską Bruce'a Wayne'a kryje się <laughs> Mściciel z Gotham. Ale zobaczymy. Przeczytam, może taki będzie morał tej książki. Aha! Myślałem, myślałem, że to jest list! Myślałem, że to list jest! Czekaj, chwila, moment, tylko zdejmę gumkę. Au! Strzeliłem sobie. Oh, come on! Lisa, Lisa picture!
Okej. Okej. Dobra, nie udaję głupa, to jest manga i to się czyta od prawej do lewej. Zaku... Lili Hoshino. Co to jest? Nie, nie kojarzę tego nawet z nazwy. Ale, ale, ale nic, nic mi to nie mówi poza tym, że półnadzy goście machają, to są chyba bokeny, tak? To się boken nazywa, ten taki jak katana, tylko z bambusa. Ła, ła, nie odjeżdżaj. Żeby nie było, że zepsułem na nagraniu. Dziękuję bardzo, nie wiem co to jest, przeczytam dzisiaj wieczorem, zapoznam się. Wydaje mi się, że jeden wieczór mi styknie. Okej. Okej. What the heck is this? <gasps> Lisę, lisą, lisą. <laughs> A ten ma trzy ogony co najmniej. Co najmniej. Ja, z wrażenia bateria mi padła. E, to wygląda w ogóle jak czekolada i w dotyku to jest jak czekolada i... I jednak to jest plastelina. <laughs> Nie, to chyba jest czekolada, bo nie sięgnąłem językiem. Tak, tak wygląda, tak bym powiedział, że to jest czekolada. Ale trochę boję się spróbować. Czy, czy to są... Czy to są liseł... Tak! Origami liseł! Okej, i teraz, teraz kumam, dlaczego mi jest potrzebny yy, mój Game Boy Advance. Bo on ma ten port. Co ja tu w ogóle mam w nim? Tony Hawk! Okej. Yy, Kangurek Kao, Pokemony, wersja perłowa i... Yy, gdzie jest Nemo? W ogóle awesome, bo... Bo mój y, trzy D S, y, tfu, D S, nie mam trzy D S, a mój D S nie ma tego portu, bo to jest od razu D S I, a w D S I nie było tego portu, więc dobrze, że się nie wyzbywałem mojego Game Boya Advance'a. Ale to bajerancko wygląda, że odbija całe. Mm. Ej, i teraz będę całymi wieczorami siedział i, i mucił w to i nawet z tego serii nie mogę nagrać, bo nie mam jak podłączyć tego czegoś do, do kompa, żeby zgrać. Ale mogę jechać na emulatorze teraz, w pełni legalnie z Kangur Kakao, z Nemo i z Pokemonów! Um, trochę się boję, co tam będzie. Ale... Czy to jest zagięta kartka? Tak, to jest zagięta kartka, więc między kartkę a ten... Kurde, gdzie ja zostawiłem miecze świetlne? Nigdy ich nie ma, kiedy są potrzebne. La, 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 la.
Nóż mi się zaciął w kopercie. Mega ostry jest, mega ostry jest, nie? Okej. O, jest. Tego się... Bałem, bałem się, że to zagięcie wezmę i dziabnę. Dobra, lecimy. Przeczytałem Drogi Pawle. <laughs> Tuchola, drugi zero ósmy piętnasty. Drogi Pawle. <laughs> Drogi panie wizualny. Ministerstwo do Spraw Lisich chciałoby zaszczycić powiernictwem nowego stanowiska w ministerstwie, jakim jest stanowisko ambasadora pomiędzy światem lisów a ludzi. Wiadomo jest, nie od dziś, że wywierając presję ludzie chcą mieszkać na przedmieściach i mieć tak zwany błogi spokój. E, nas, jak i naszych sąsiadów zmusza do osiedlania się gdzie indziej lub adaptacji do różnych miejsc z różnymi skutkami. Wiem, ostatnio widziałem lisa w centrum miasta. E, jednego z naszych ludzi miał pan okazję widzieć podczas spaceru we Wrocławiu. No właśnie, ostatnio mówiłem. E, młody agent dostał tylko reprymendę oraz pracuje w innym <laughs> sektorze. Dziękuję za przeczytanie tego listu i ministerstwo szczeka, czeka z niecierpliwością na pana odzew. What does the fox say? Dr Ministerstwa do Spraw Lisich W. Kowalska. Postscriptum przepraszamy za gramatykę i ortografię naszej pisarki. Lisy. Ja, ja w ogóle zastanawiam się, jak ona tą lisią łapką złupa, złupała. Złapała długopis, bo one nie mają kciuka przeciwstawnego i to się trudno pisze, tak chyba obiema łapkami. Ogólnie szacun, szacun, szacun. Dziękuję za uwagę, hej! Dalej się mogę sprawdzić, co to. Ale roztopiło się faktycznie. Mówiliście, że się może roztopić i się roztopiło. Jest, jest, tu jest grubo, a tu wyszło. O, a sam. Okej, gdzie ja mam jakieś baterie?